No witam. Właśnie wzięłam się za, za grządkę z selerami. No i już te selery powyrywałam. I takie piękne selery, popatrzcie. Przecudne. I to nie, że jeden, tylko co jeden to większy. No przepiękne selery w tym roku. Zresztą w tamtym też były ładne. No i, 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 i przepiękne te selery. Także właśnie je powyrywałam. No i teraz je y, poobcinam y, liście tych selerów. Y, trochę, trochę może wezmę do domu, zamrożę, może troszkę ususzę. No a, a resztę wyrzucę na kompost. Także już pierwszy seler jest obkrojony. O, takie piękne selery. Naprawdę w tym roku przecudne. No i grządka będzie czekać y, na y, cebulę i na czosnek. Jeszcze tutaj mam pory, które też będę musiała usunąć. Także te pory to jest, posadzone są jako druga, drugi plon na tej grządce, bo to była grządka, na której rosły warzywa kapustne na samym początku. Tutaj rosła kapusta wczesna, kalafiory i kalarepa. No i razem z tymi warzywami były posadzone te selery. Także te selery były no malutkie sadzonki, natomiast kapustne warzywa szybko urosły i zostały usunięte tak w lipcu gdzieś. Pomału wyrywałam kapusty, to pokazywałam, kalafiory, kalarepki. Co tu były? Aha, jeszcze tu była sałata też na tej grządce i cebula. Tylko cebula to była tak powciskana, tak, no tak gdzie było miejsce, to jeszcze powciskałam cebulę. Także no i, i tamte warzywa kapustne zostały usunięte. Zostały jeszcze jarmuże. No olbrzymie jarmuże. Także nie do przejedzenia, jak już mówiłam, jemy my i kury. Piękne, piękne jarmuże. O, pokażę z bliska, jakie duże liście. Także cały czas obrywam y, kurom te jarmuże. No i, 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 i one rosną, no i będą jeszcze do wiosny. Także tych jarmuży nie usuwam, one sobie tam na, na końcu grządki będą y, y, pozostawać. Natomiast y, tą grządkę będę musiała przygotować na warzywa cebulowe. Czyli będzie tutaj rosła cebula zimowa, posadzę jeden rządek i czosnek oczywiście będzie tutaj rósł. Także muszę, muszę po prostu tą grządkę przygotować dla tych warzyw. No bo w tym moim planie czteroletnim, yy, który pokazywałam tam na którymś, na którymś filmiku, jak ja ustalam sobie plan na cztery lata do przodu. No i tak wychodzi, że w tym roku właśnie tutaj będzie, będą warzywa cebulowe. I pod warzywa cebulowe ja nie daję obornika, żadnego obornika, znaczy kurzeńca, o, kurzeń, o kurzeniec mi głównie chodzi, bo to u mnie jest główny obornik. Nie wiem, czy posypię obornikiem granulowanym. Może troszeczkę. A jeszcze się zastanowię, może, może troszeczkę obornikiem granulowanym posypię, ale głównym nawozem tutaj będzie kompost. Także, yy, także głównym, yy, głównym składnikiem przygotowania tej ziemi będzie kompost. Yy, no i trzeba tu będzie dać taką, no, sporą dawkę tego kompostu i tyle. I, i więcej dla warzyw cebulowych ja y, nie, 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 nie daję, nie, nie robię żadnych tych. No i później będę oczywiście ściółkować sianem, może troszeczkę liśćmi, tak jak co roku troszkę dam liści. No i, i na to siano. No i tak będzie wyglądała grządka dla warzyw cebulowych. Także w tamtym roku też tak, no i przy, przez lata już tak przygotowuję te grządki. I tak to u mnie wygląda. Także ja się biorę za y, poobcinanie tej części zielonej, ale przepiękne, no naprawdę przepiękne te selery. Nie mogę się na, nadziwić, jakie, jakie olbrzymie porosły. No. No to jest moja ręka, no a one takie. I to co jeden to większy. Są troszkę, jest kilka tam mniejszych takich, ale to i dobrze, bo, bo czasami potrzeba mniejsze czy większe sobie wziąć. Także my bardzo lubimy selery. Ja robię pieczone selery razem z marchewką, cebulą czy, czy papryką. Także takie pieczone do obiadu warzywa bardzo dobre. Kiedyś, kiedyś na samym początku to y, uprawiałam tam pięć selerów i pięć, y, pięć porów i to mi tylko do rosołu wystarczało, ale z biegiem lat, jak zaczęłam coraz więcej tych warzyw sadzić, no to zaczęliśmy coraz więcej tych warzyw po prostu jeść. I teraz sobie nie wyobrażam właśnie zjeść, mieć tylko, nie wiem, dwa, dwa selery czy, czy, czy pięć selerów na cały rok. Także, Także te selery właśnie, właśnie będziemy du- dużo jeść. No i, no i pierwsze, pierwsze będę je musiała ładnie okroić. No a później pokażę, jak ja przechowuję selery. No i popatrzcie, pełne taczki, znaczy może nie pełne, ale, ale pół taczek pięknych selerów. Przepiękne te selery. O, no i olbrzymie. Moja ręka. A tego selera nie dam rady nawet, no, udźwignąć. Przepiękne. Naprawdę selery przepiękne. No i grządka wyczyszczona. Co ja jeszcze robię z takich selerów? Yy, jak mówiłam, zupę krem właśnie gotuję. Yy, aha, pieczone, mówiłam, że pieczone selery robię. Yy, robię zupę krem z białych warzyw, gdzie głównym składnikiem jest właśnie seler. Yy, I robię pyszny taki sos, pasta, to jest taka do chleba właśnie z dodatkiem selera. Przepyszna, uwielbiamy i od wielu, wielu lat już robię tą pastę do chleba. No i znaczy ona nie jest tylko z selerem, bo tam przychodzi też papryka. Także i to jest naprawdę przepyszne. No i, i, i pomału seler... A, i jeszcze robię kostki rosołowe, które mrożę. I mam na cały rok właśnie swoje kostki rosołowe, gdzie daję też seler. I co ja tam jeszcze robię z tego selera? No i wiadomo, jeszcze do jakichś rosołów, czy, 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 czy do jakichś innych yy, yy, takich potraw, które, które jeszcze też dodaję. Na przykład do bogracza też daję selera. No, jeszcze by pewnie coś się znalazło, ale tak mi nie przychodzi do głowy. Także, no jak mówię, grządka ogołocona. Jak widzieliście, ja ją w ogóle nie pieliłam. Dokładałam tylko ściętej trawy, może nie wiem, trzy, może cztery razy i to było wszystko. Yy, także grządka była niepielona. Yy, tak to teraz wygląda. Teraz ja to wszystko uprzątnę. A jeszcze pory mi zostały, także jeszcze, jeszcze muszę pory wykopać. Yy, pory wykopię do jakiegoś wiadra. Yy, na spód dam troszkę ziemi. No i będą sobie na razie stały tam w altanie. No bo u nas zapowiadają coś już przymrozki, więc, więc wykopuję te selery, żeby mi tej naci nie zmroziło.
A naci drugie taczki. Drugie taczki naci. I ja z tej naci, no to naprawdę, no, no nie wiem, to troszeczkę może, może coś wezmę, a reszta pójdzie w sumie na kompost. Bo ja tej naci z tego, z tych selerów yy, po prostu nie, nie zużyję. Także piękna ta nać. Yy, no, troszkę zamrożę, żebym miała do rosołów yy, na, yy, no, w zimie, a reszta pójdzie na kompost. Także selerów nie będę ważyć, ile tego jest, ale jest sporo, bo taczki no dość ciężkie. Yy, także, także selery piękne. No i teraz pokażę, jak ja przechowuję te selery yy, na zimę. Seler przechowuję w ten sposób, że biorę, oj, wiatr mi strąca, yy, biorę yy, taki worek, który jest na śmieci, praktycznie czarny na śmieci, i robię tu w nim dziurki. O, takie małe dziurki porobiłam. Nie wiem, czy widać nożem. Tak, ze trzy rzędy. O, widać te dziurki. Żeby po prostu był przewiew powietrza. No i do takiego worka pakuję selery. No i przechowuję je w tej spiżarni, w garażu, gdzie tam temperatura nie przekracza pięciu stopni. Natomiast w zimie, jak, jak są duże mrozy, tam minus dwadzieścia, to ja tą spiżarkę podgrzewam taką grzałeczką, ale to jest w ciągu roku może z pięć dni, może siedem dni, gdzie po prostu tą grzałkę trzeba na noc, głównie na noc załączyć. A tak to temperatura tam właśnie jest, tak oscyluje koło zera i świetnie właśnie w tym worku foliowym te selery się przechowują. Także ładujemy te selery do worka, zakręcamy, żeby, żeby po prostu tylko tyle dochodziło powietrza, co przez te dziurki, i one się świetnie tam przechowują. No i seler przeładowany do worka. A jeszcze sobie przypomniałam, że z selera robimy y, surówkę, y, dodajemy do sosu szpaghetti, także do, do, do szpaghetti, także no, no, zastosowanie selera naprawdę wielorakie. I seler jest taki, jest słodziutki, jest pyszny, no bo ten kupiony w sklepie, no to, to jest taki, taki trochę bezsmakowy. Natomiast taki domowy seler jest, no ma dużo więcej smaku. Także teraz ten worek zakręcam I tak właśnie przechowuję seler i warzywa korzeniowe przez zimę. Także nie trzeba jakichś, y, jakichś piasków, jakichś ciężkich wiader, y, żeby, żeby przechowywać, no bo to jednak, jednak trzeba kupić ten piasek, trzeba y, te, te, te kastry budowlane czy coś, to, to jest bardzo ciężkie. A tutaj naprawdę świetnie się przechowuje. No i tani, prosty sposób. Także kolejna grządka będzie przygotowana do przysz-, przysz-, przyszłorocznych upraw. No i więc z takiej małej grządki można mieć tyle warzyw. Ta grządka ma cztery metry na jakieś metr sześćdziesiąt, może metr siedemdziesiąt. No i tyle warzyw można w ciągu roku wyciągnąć z jednej grządki. Także polecam taką uprawę. Nie trzeba mieć dużych hektarów, żeby mieć dużo warzyw z małych, z małego warzywnika. Także dzięki za oglądanie mojego filmiku. Subskrybujcie mój kanał, dajcie mi łapkę w górę. No i pozdrawiam, pa!